Hej wszystkich, zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania TurDeTur. Kasia Niewiadoma.
Witam Was serdecznie. Czas na Tour de France Femmes avec Zwift. Czwarta edycja tego wyścigu, chociaż to tak nie do końca jest prawda. To jest czwarta edycja wyścigu organizowanego przez A S O i oni sobie zaczęli to numerować od początku, bo rzeczywiście ten wyścig pod ich egidą no, stał się taką pełnoprawną imprezą i rzeczywiście ta pieczątka Tour de France, ona robi swoje, robi swoje i to już nie jest jednodniowy wyścig, to jest pełnoprawna impreza, coraz większa, coraz dłuższa, dziewięć etapów mamy w tym roku. Przepisy są takie, że kobiece wyścigi etapowe mogą mieć etapów sześć maksymalnie, ale w przypadku wielkich turów można to zmieniać, mogą to być wyścigi troszkę dłuższe. Mówi się dużo o tym, że ten wyścig jeszcze zostanie wydłużony, że to będzie jeszcze trudniejsza impreza, a z tą historią to jest tak, że pierwsza edycja w ogóle odbyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Później była długa przerwa do roku osiemdziesiątego czwartego, później ten wyścig był rozgrywany pod różnymi nazwami i warto pamiętać, że Bogumiła Matusiak wygrała etap Tour de France, La Grande Boucle to się wtedy nazywało, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i to był naprawdę wielki, wielki sukces. Teraz do tych sukcesów nawiązują inne nasze zawodniczki, no przede wszystkim oczywiście Katarzyna Niewiadoma-Phiney, która wygrała ubiegłoroczną imprezę, jak sama mówi, te magiczne cztery sekundy, które udało jej się obronić ze swojej przewagi na ostatnim podjeździe, no to był naprawdę fantastyczny pokaz jazdy, siły woli, siły mentalnej, chociaż z tego, co mówi Katarzyna Niewiadoma, to bardziej właściwie nawet organizm ją zaskoczył, że on był w stanie jeszcze jechać, że on był w stanie wykonywać taką pracę. No i do tegorocznego wyścigu Kasia też bardzo mocno się przygotowywała. On był absolutnie od początku tego sezonu celem i celem teraz jest obrona tytułu. Jak wygląda trasa tego wyścigu? Panie mają do pokonania tysiąc sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, więc to już jest naprawdę no, taki poważny dystans. E, jeśli chodzi o przewyższenie na tym dystansie, to będzie siedemnaście tysięcy dwieście czterdzieści metrów. E, mamy sześć Polek na starcie, w sumie sto pięćdziesiąt cztery zawodniczki, dwadzieścia dwie ekipy. E, I ten pierwszy etap, który rozpoczyna ściganie, już ma taką niespodziankę na końcu. To jest etap taki lekko pagórkowaty do Plumelec, krótki, bo to jest niespełna siedemdziesiąt dziewięć kilometrów, ale jest w końcu taka malutka ścianka. Wcześniej też jest kilka podjazdów, więc to nie będzie taki całkiem łatwy etap. Myślę, że coś tutaj się może wydarzyć, a tym bardziej na etapie drugim do Quimper, który jest już nieco dłuższy, sto dziesięć i pół kilometra, ale tu tych wzniesień jest znacznie więcej. To może być, niektóre zawodniczki mówią, taki bardzo chaotyczny etap i tutaj nawet któraś z zawodniczek walczących w klasyfikacji generalnej może coś stracić. I znów mamy na końcu taki niewielki podjazd przed samą metą.
Później mamy etap do Angers, dłuższy, ale tak naprawdę to tutaj wydaje się, że to jest etap dla sprinterek. Jak mówimy sprinterki, myślimy oczywiście Lorena Wiebes, ale jest tych sprinterek nieco więcej, o tym też jeszcze Wam powiem. Etap czwarty do Poitiers i też etap wydaje się dedykowany sprinterkom. Etap piąty, no tutaj już mamy w końcówce podjazdy, ten ostatni Le Mont-Puy, z którego do mety pozostaje siedem kilometrów, to jest dwa tysiące osiemset metrów podjazdu i pięć przecinek cztery średniego nachylenia. No i myślę, że tutaj w tych, tej końcówce, szczególnie że wcześniej też jest kilka podjazdów, znowu może sporo się dziać, tym bardziej, że etap długi, bo to jest sto sześćdziesiąt sześć kilometrów. Później mamy etap do, etap do Ambert, to jest etap szósty i tu już są schody. Tu już są schody, bo jest Col du Beul, to jest dziesięć kilometrów, dwieście metrów podjazdu, pięć przecinek sześć średniego nachylenia. Później zjazd i poprawka na Col du Chancer, sześć trzysta i pięć przecinek pięć. No i później jest taki jeszcze jeden podjazd, który może nie jest jakiś bardzo trudny, ale później ten płaskowyż, zjazd. No i na pewno tutaj, już myślę od tego pierwszego poważnego podjazdu, będzie się, będzie się działo. Będzie mocne tempo, będą zawodniczki, które tutaj będą chciały zrobić jakąś selekcję. Etap siódmy. No i tutaj już myślę, że taki etap, który sprawi, że te najlepsze góralki pokażą nam się na tym etapie. Bo to jest, no, to są etap, podjazdy wcześniej, ale przede wszystkim to Col du Grenier, które zmierzone jest na dziewięć kilometrów, natomiast ten podjazd, jak widzicie na profilu, jest znacznie dłuższy, on się zaczyna już wcześniej, tu mamy taką premię czwartej kategorii jeszcze wyznaczoną, niewielki zjazd i dalej wspinaczka, no a później szybki zjazd w kierunku Chambéry, sto sześćdziesiąt kilometrów do pokonania. I tutaj już tak, tutaj już ta klasyfikacja generalna zacznie się układać, no i mamy poprawkę na etapie ósmym, czyli na etapie, no myślę, że królewskim, bo on kończy się na Col de la Madeleine. I to jest etap, podjazd, który dobrze znamy także z męskiego Tour de France. Widzieliśmy, że sporo się tam działo, osiemnaście kilometrów, sześćset metrów, osiem przecinek jeden średniego nachylenia. No i to jest taki podjazd, który jest taki dosyć jednostajny. Tutaj nie ma wypłaszczeń, nie ma zjazdów. Tutaj jest cały czas pod górę. Mniej stromo, bardziej stromo, ale jednak to jest bardzo trudny, bardzo męczący podjazd, bo no, tu jest tak mniej więcej, są te momenty, gdzie jest ponad dziesięć procent, są trzy takie momenty, no a reszta to jest siedem, osiem, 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 dwa, osiem, dziewięć. Naprawdę, naprawdę trudno. No i dziewiąty etap do Châtel. I tutaj także, może już klasyfikacja generalna się nie wywróci, ale na Col de Joux Plane podjeździe ponad kategorią, tym hors category, to jest jedenaście i pół kilometra podjazdu, osiem przecinek pięć średniego nachylenia. Jeśli ktoś będzie miał nogę, jeśli jakieś sprawy w klasyfikacji generalnej będą jeszcze nierozwiązane, to na pewno tu można atakować, podobnie jak na Col du Corbière, i wykorzystać to, że później do mety też jest w zasadzie cały czas pod górę. Czy to jest trasa dla Katarzyny Niewiadomej? Nie ma czasówki. Zauważcie, nie ma czasówki. Ostatnio była taka tendencja, żeby w tych wyścigach wieloetapowych pań pojawiała się jazda indywidualna na czas, trenowały ją zawodniczki. Katarzyna Niewiadoma była przecież mistrzynią, wicemistrzynią Polski w tym roku, przegrała tylko ze swoją koleżanką klubową Agnieszką Skalniak-Sójką. I Kasia wydawałoby się, że w czasówce też mogłaby sobie poradzić bardzo dobrze, no ale nie ma. Nie ma, organizatorzy tym razem czasówki nie zrobili. Ale kiedy po prezentacji trasy Kasia wypowiadała się na jej temat, mówiła, że ta trasa jej odpowiada, że ta trasa jest dobra i że ona jest przygotowana. Pytana o swoje najgroźniejsze rywalki, Katarzyna Niewiadoma-Phiney mówi: ja nie patrzę na rywalki, ja chcę po prostu pojechać swoje. Ja chcę być jak najlepiej przygotowana, skoncentrowana i ja chcę pokazać, że jestem w stanie obronić tytuł na Tour de France. No to było coś naprawdę fantastycznego. Może Kasia w końcu awansowałaby do pierwszej dziesiątki najlepszych naszych sportowców na przykład. No dobrze, dobrze, zostawmy ten temat, chociaż uważam, że to, że jej nie było w zeszłym roku, to jest, to był jakiś ba- bardzo duży błąd. No ale wydaje mi się, że nie słyszałem o żadnych problemach podczas przygotowań do tego wyścigu. Może ta forma Kasi w tym roku do tej pory jakoś nie zachwycała, no ale były te czwarte miejsca i, i wydaje się, że ta forma ciągle rosła. Kasia odpuściła Giro, nie pojechała tego wyścigu właśnie, żeby skoncentrować się na Wielkiej Pętli i bardzo wierzę w to, że jest w stanie o obronę tego tytułu walczyć, bo czy go obroni, to zobaczymy, ale myślę, że na walkę ją stać i że dostarczy nam naprawdę wielu, wielu emocji. Cieszę się na ten wyścig, bo to ściganie pań staje się coraz bardziej atrakcyjne. Ja to widzę też po tym, słuchajcie, chociażby jakie jest, jest zainteresowanie mediów. No ja dzisiaj byłem zaproszony do Onetu rano, żeby właśnie o tym wyścigu porozmawiać. Wczoraj byłem jeszcze na starcie wyścigu mężczyzn, ale o tym w ogóle nie rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o wyścigu kobiet. Dziś wieczorem jeszcze będę gościem Przemka Pozowskiego w Radiu Tok F M i też najprawdopodobniej będziemy głównie rozmawiać właśnie o wyścigu kobiet, bo ten męski oczywiście, jego rangę wszyscy znamy, ale ten kobiet też ma coraz wyższą rangę i to jest najważniejszy już w tej chwili wyścig w kobiecym kalendarzu. I jak mówię, ten wyścig będzie się rozwijał. On już wygląda świetnie medialnie. Nasze relacje w tym roku w Eurosporcie i w H B O Max to będą po, po, po trzy godziny, a czasem nawet dłużej. Tak więc już to zaczyna być traktowane poważnie i mieć odpowiednią oprawę. I bardzo się z tego cieszę, bo to ściganie kobiet jest naprawdę fantastyczne. Kto poza Katarzyną Niewiadomą? No przede wszystkim Demi Vollering oczywiście. Demi Vollering, która nawygrywała się w tym roku już mnóstwo, ale przegrała Vueltę. Przegrała Vueltę z Marlen Reusser.
I ja mam wrażenie, no nie jestem do końca pewny formy Demi Vollering. Ona także odpuściła Giro, żeby przygotować się do Tour de France, więc może być przygotowana świetnie. Ma bardzo mocną drużynę, ma między innymi Evitę Muzic w swojej ekipie, no i ona jest zdeterminowana, bo ona ten wyścig wygrała dwa lata temu. W zeszłym roku pamiętamy ta kraksa, po której ona później atakowała na ostatnim etapie, no ale Kasia się obroniła i Demi Vollering ma rachunki do wyrównania z tym wyścigiem i myślę, że będzie w tym roku bardzo, bardzo o to zwycięstwo walczyła. Marlen Reusser, zawodniczka, która była faworytką Giro po wygraniu wyścigu w Szwajcarii, ale na tym Giro rozchorowała się. Zdominowała pierwsze etapy, a później już jej nie było, już nie była tak mocna, już Elisa Longo Borghini jej odjeżdżała, a Elisa Longo Borghini też w tegorocznym Tour de France zobaczymy. Tak więc ta stawka jest naprawdę mocna. Sara Giganti, słuchajcie, zawodniczka, która tak nam się pięknie pokazała na Giro, która wygrała tam dwa najtrudniejsze etapy. No i gdyby nie to, że zgubiła się na tym płaskim, kiedy peleton się porwał, właściwie nawet nie na wietrze, ale przez przyspieszenie dwóch, trzech ekip, ona jechała z tyłu. Ona lubi jeździć z tyłu peletonu, no i dopóki tego się nie oduczy, bardzo trudno jej będzie wygrać dużą imprezę, bo no nie wolno, nie wolno jeździć z tyłu. Peleton może się porwać w każdym momencie. Tu trzeba być z przodu, trzeba być w czubie, gdzieś tam przynajmniej w tej pierwszej części peletonu i no, mieć oczy już otwarte na to, co, co się dzieje i zachować koncentrację, bo w każdej chwili peleton może się porwać, a kiedy to się porwie, no to sami wiecie, jak to trudno jest potem posklejać, pospawać. Bardzo, bardzo to czasem wymaga wiele sił, których później brakuje. Także jeśli Sara Giganti pojedzie dobrze na tych płaskich, łatwiejszych etapach, to kto wie, kto wie, w górach na pewno widzieliśmy na Giro, jest w stanie zostawić wszystkie rywalki. Zobaczymy, oczywiście tam nie było Katarzyny Niewiadomej-Fini i tam nie było Demi Vollering. No ale yy, Marlen Reusser i Elisa Longo Borghini zrywała na tych górach spokojnie. Puck Pieterse, także zawodniczka bardzo mocna. Yy, chciałbym powiedzieć tak z rozpędu Lotte Kopecky, ale Lotte Kopecky jest w tym roku w nie najlepszej dyspozycji. I to jest zawodniczka, która zrezygnowała z Giro, jechała tam słabo, wycofała się ze względu na ból pleców i jak sama twierdzi, ten ból pleców może już jej aż tak nie dokucza, ale ciągle nie czuje się w pełnej dyspozycji. Mówi, że będzie celowała w etapy i że będzie chciała rozprowadzać Lorenę Wiebes na, na sprinty. Może tak być, ale wydaje mi się, że coś tutaj jest poza tymi plecami jeszcze więcej, że to jest chyba znów ten konflikt niestety w drużynie, kiedy odchodziła z drużyny, bo Vollering, Kopecky widać było od jakiegoś czasu, że to kiepsko funkcjonuje. No, odeszła Vollering, ale wróciła do drużyny Anna van der Breggen. No i to teraz ona jest jakby współliderką i znowu ta Lotte nie jest tą liderką, na której skoncentrowane są wszystkie zawodniczki. Znowu gdzieś jest ta Anna van der Breggen i ja nie wiem, czy to, to jej tak naprawdę najbardziej nie, nie bruździ i czy to, to nie sprawia, że ona no, nie jest pokazać w stanie pełni swoich możliwości.
Pozostałe zawodniczki, które warto wymienić, no jest jeszcze Cédrine Kerbaol, jest Niamh Fisher-Black, jest Mia Otterstedt, a więc jest, jest tych zawodniczek sporo, jest Pauline Ferrand-Prévot, jest naprawdę dużo dobrych zawodniczek, ale myślę, że ta walka o zwycięstwo powinna się rozegrać między Katarzyną Niewiadomą, Demi Vollering, Marlen Reusser, Elizą Longo-Borghini i może Sarą Gigante. Mamy oczywiście także spore grono sprinterek na czele z Loreną Wiebes, najlepsza w tej chwili sprinterka świata i myślę, że ona tutaj na tych dwóch przynajmniej etapach dedykowanych sprinterkom powinna sięgnąć po zwycięstwo, a jeszcze na tych etapach, które kończą się takimi niewielkimi podjazdami, kto wie, kto wie, na co będzie stać Lorenę Wiebes, chociaż tam jest parę zawodniczek, które się chyba lepiej czują w takim terenie. Jakby co, to w teamie S D Worx mamy jeszcze szybką Miszę Bredewold, no i z tych pozostałych szybkich zawodniczek jest Ali Wollaston, Liane Lippert, Elisa Balsamo, Charlotte Kool, Linda Zanetti, Laura Tomasi. Jest, jest sporo naprawdę szybkich zawodniczek, które marzą o tym, żeby pokonać Lorenę Wiebes. A Polek, jak wspominałem na początku, mamy aż sześć w tym wyścigu, słuchajcie. I to naprawdę pokazuje, że to nasze kobiece kolarstwo ma się coraz lepiej. Nie, nie jesteśmy potęgą, bo takie też pytanie dostaję czasem. Nie, potęgą nie jesteśmy. Potęgą to są Holenderki w kolarstwie. Natomiast naprawdę to nasze kolarstwo kobiece jest bardzo mocne. W drużynie Katarzyny Niewiadomej-Phinney, czyli w Canyon SRAM Zonda Crypto, jest Agnieszka Skalniak-Sójka. Agnieszka, która też cały czas buduje swoją formę, słuchajcie, i ona już na Vuelcie jechała naprawdę dobrze i myślę, że będzie w stanie na tym wyścigu wykonać świetną pracę dla Katarzyny Niewiadomej. Jest Dominika Włodarczyk, która przecież przegrała e, tylko z Katarzyną Niewiadomą na, na Mistrzostwach Polski. Dominika miała tam pewne kłopoty zdrowotne, były te kontuzje, były, ale już jest chyba wszystko dobrze. I ja liczę na to bardzo, że Dominika Włodarczyk o jakiś etap na tym wyścigu powalczy. Myślę, że o generalkę to raczej nie, ale o etap swobodnie może Dominika powalczyć. Mamy jeszcze Kaję Ryż, mamy Aurelę Nerlo, mamy Karolinę Perekitko, a więc mamy zawodniczki, które mogą robić wyścig, mogą się, na pewno będą się zabierać w ucieczki, na pewno będą próbować jakichś akcji, no bo jednak pamiętajmy, że to jest Tour de France. Tutaj każdy etap waży sto razy więcej niż etap w innym wyścigu. Tutaj zwycięstwo w całej imprezie, Katarzyna Niewiadoma też o tym mówiła, no jednak zmienia życie. Wygrana w Tour de France. I Kasia chce to poczuć po raz drugi i ja myślę, że my byśmy też chcieli. Niech to będą magiczne dwie sekundy, trzy sekundy, niech to będzie magiczna jedna sekunda, ale żebyśmy mieli emocje, polskie emocje i żeby Katarzyna Niewiadoma walczyła do końca w tym wyścigu o zwycięstwo.
Wyścig będę miał przyjemność komentować z Anią Lafort, która o, zna i świetnie czuje ten kobiecy peleton. Na dodatek zna się blisko, przyjaźni się z Katarzyną Niewiadomą, więc myślę, że i gdzieś tam jakieś wiadomości od środka będziemy mieli i od Kasi, i od innych naszych zawodniczek, które też nam trochę te relacje ubarwią. Także zapraszam Was, zapraszam Was serdecznie do oglądania tego wyścigu na antenie Eurosportu w H B O Max, gdzie można sobie obejrzeć później, można sobie cofnąć. No, tam jest, to jest naprawdę bardzo, bardzo wygodne narzędzie. Jeśli chcecie postawić mi kawę, to link znajdziecie pod filmem, a w, no oczywiście jeszcze kończy się męski Tour de France, jeszcze dużo, dużo kolejnych wydarzeń. Po jednych emocjach będą drugie, a potem zaraz wpadamy w Tour de Pologne i mężczyzn, i kobiet. Nie ma, nie ma odpoczynku.